Zbigniew Wodecki romans, choć mało osób o tym wie, wybitny muzyk miał swoje za uszami, jeśli idzie o stosunki damsko-męskie. Artysta starał się uchodzić za nieśmiałego względem kobiet. Jednak wiele osób z jego otoczenia miało zgoła inne zdanie na ten temat. W takim razie jak to naprawdę wyglądało? Zbigniew Wodecki romans, o podbojach miłosnych muzyka swojego czasu mówiło się bardzo dużo. Jednak teraz, gdy minął już ponad rok od jego śmierci, ludzie przestali tłumnie dyskutować na temat jego życia uczuciowego. Skupili się przede wszystkim na jego twórczości, która nie bez powodu wychwalania jest powszechnie. Nie ulega wątpliwości, że Zbigniew Wodecki był jednym z największych muzyków w naszym kraju. Jednak jak naprawdę było z tymi romansami? Zbigniew Wodecki romans, Wodecki i jego kochanki. Pierwsze wzmianki o romansie muzyka pojawiły się już w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Jednak sam muzyk, podobnie jak jego kobiety, nigdy oficjalnie nie potwierdzili swoich związków. Wodecki cały czas zapewniał, że jest wierny swojej żonie, a na romanse zwyczajnie nie ma czasu. Wspominał również, że określanie go jako Casanova jest mijaniem się z prawdą, ponieważ od zawsze był nieśmiały wobec kobiet i nigdy nie wykonuje pierwszego kroku. Jednak wiele osób z jego bliskiego środowiska ma inne zdanie na ten temat. W mediach pojawiało się dużo wywiadów z przyjaciółmi muzyka i jego kochanek, którzy wprost mówili, że kochankowie się spotykają. Jednocześnie zaznaczali, że Wodecki nigdy nie zostawi swojej żony, choć romanse miały niemal zniszczyć mu życie. Wodecki i Czernicka romans. Według mediów pierwszą kochanką muzyka była Zofia Czernicka, która jest dziennikarką.
Według relacji jednej z jej przyjaciółek, romans pary był bardzo gorący i namiętny, ale nie spełniał oczekiwań Czernickiej. Dziennikarka była już po jednym rozwodzie i szukała w swoim życiu stabilizacji, której Wodecki ostatecznie nie mógł jej zapewnić. Muzyk od samego początku grał w otwarte karty i mówił, że nie porzuci swojej rodziny, a jego relacja z Czernicką nigdy nie wyjdzie poza ramy romansu. Kobieta nie mogła zgodzić się na taki stan rzeczy i ich związek zakończył się. Olga Bończyk i Wodecki romans. Kolejną kochanką Wodeckiego według mediów była aktorka Olga Bończyk. Podobnie jak w innych przypadkach żadna ze stron nie przyznała się do tego, ale zewsząd było słychać doniesienia o ich romansie. Nie ulega jednak wątpliwościom, że łączyła ją z wirtuozem bardzo silna więź i bliska relacja. Bończyk Wodeckiego wspomina jako swojego przyjaciela i mistrza. Jednak wyraźnie było widać, że rodzina muzyka nie darzy jej zbytnią sympatią, a w szczególności jego córka. Według wielu osób jest to doskonały dowód na to, że łączyło ich coś więcej.